Wśród 10 najbardziej stresujących wydarzeń w życiu znajdziemy małżeństwo, znajdziemy pobyt w więzieniu i śmierć bliskiej osoby. Niektórzy uważają, że kiedy doświadczymy już wszystkiego, czego się baliśmy, nie mamy się czego bać. Można powiedzieć, że nie boimy się wstecz tego, co stało się już naszym, choć czasem szalenie trudnym doświadczeniem. Kiedy patrzę na tą listę, wydaje mi się, że brakuje tu jednego elementu. I ciągle zastanawiam się, dlaczego tak łatwo jest nam pójść i umówić się do fryzjera, a o wiele trudniej pójść i poprosić kogoś o pomoc, kiedy czujemy wewnętrzny ból albo kiedy przerastają nas nasze myśli. Ostatnio przyszła do mnie osoba mówiąc, nic mi nie jest, ale słyszałam, że do terapeuty też można przyjść po to, żeby rozwinąć siebie. Po naszej godzinnej rozmowie stwierdziła, że umówi się na kolejne spotkanie, bo stwierdziła, że nie jest z nią aż tak dobrze, jak wcześniej myślała. I ciągle zastanawiam się, ponieważ wiele osób, które przychodzi do mnie, mówi, już długo myślałem o terapii. I zastanawiam się, jak byśmy wyglądali, gdybyśmy tak długo zwlekali z pójściem do fryzjera, jak z pójściem na terapię. Okazuje się, że badania pokazują, że mniej więcej po 8 latach życia w konfliktach pary trafiają na terapię. Te badania są przeprowadzone w Stanach Zjednoczonych. Trafia tylko 40% par. Myślę, że u nas dochodzi na terapię jeszcze mniej. Ale problem nie dotyczy tylko was. To jest jeszcze o wiele bardziej trudne, jeżeli samemu się jest psychologiem i trzeba by było pójść na psychoterapię. Kiedyś postanowiłam wyjść za mąż. Od dzieciństwa przekonywano mnie, że to jest niezawodny przepis na to, aby być szczęśliwym i aby długo żyć. Nagroda wydawała się duża. Dlaczego więc nie zaryzykować? I rzeczywiście sprawdziłam to w badaniach. Okazuje się, że osoby żyjące w szczęśliwych związkach żyją mniej więcej 8 lat dłużej. Można by więc to nazwać pewną inwestycją w siebie. Oczywiście, po pierwsze, nie do końca wiemy, jak budować te szczęśliwe związki, a po drugie, jak pamiętamy, decyzja małżeństwa należy do tej jednej z tych bardzo stresujących nas decyzji. Dlatego często prosimy o pomoc najbliższych, którzy mają już często dość wytrzymywania z nami i utrzymywania nas i chętnie rozwieją wszystkie nasze wątpliwości.
Mogą pomóc nam na dwa sposoby. Albo na swoją korzyść, albo przeciwko nam. Niektórzy uważają, że w związki małżeńskie wchodzimy z dwóch różnych powodów. Kobiety, wierząc, że on po ślubie się zmieni, a mężczyźni, wierząc, że ona nigdy się nie zmieni. Potem okazuje się, że obydwoje są w błędzie. Jak to? On się nie zmieni? Kobieta psycholog nie bierze tego pod uwagę. Natomiast najbardziej interesujące dla kobiety psychologa jest to, że widzi, iż jej partnerzy zmieniają się najbardziej wtedy, kiedy ona rozstaje się z nimi. Tak, dla kobiety psychologa bardzo ważne jest to, aby odróżnić, że już skończyła pracę i teraz akurat znajduje się w domu. Poszukując łatwości w relacji, w pewnym momencie pomyślałam, że mój partner powinien mieć ukończony cykl własnej psychoterapii, a także rozumieć, co kryje się pod akronimem NVC. Natomiast to, co było jeszcze dla mnie bardziej ciekawe, to to, że stwierdziłam, iż w każdym związku, nawet tym trudnym, mogę rozwinąć siebie. Czasami to rozwinięcie siebie to uznanie spychanych myśli. Czy to jest miejsce, w którym ja naprawdę chcę być? Dlaczego tu jeszcze jestem? Czy to ma sens? I czasami ból jest tak duży, że dokonujemy zwrotu do siebie. I często wtedy trafiamy na terapię. Decyzja pójścia na terapię wymaga bardzo dużej odwagi. Przede wszystkim jest tam uznanie tego, że mogę się bać, że mogę być oceniony, że ktoś może mnie skrytykować. Bardzo często to są przede wszystkim nasze wyobrażenia o tym, jak wygląda terapia, ponieważ zwykle tam, gdzie się obawiamy, to dostajemy empatię i zrozumienie i akceptację. Dlaczego to tak wygląda? I dlaczego to jest takie trudne i wcale nie jest łatwiejsze dla psychologa? Kiedy rozmawiam z moimi klientami, słyszę, że z jednej strony opowiadają oni o tym, że doświadczyli w swoim życiu troski i doświadczyli w swoim życiu opieki od dorosłych osób, od rodziców czy bliskich osób, które ich wychowywały, ale z drugiej strony bardzo często towarzyszył też temu pewien ból, samotność, poczucie odrzucenia. Dzieje się tak dlatego, że pewne uczucia, mamy wrażenie, że nie są dobrze widziane u rodziców. Na przykład nie wiedzą, co zrobić z bezradnością dziecka, albo ze złością, albo ze smutkiem. Trochę tak podobnie, jak nie wiedzą, co zrobić ze swoją.
I bardzo często słyszymy: bądź grzeczny, uspokój się, jesteś dzielny, poradzisz sobie. I wtedy bardzo często dziecko, które chce uzyskać akceptację i miłość rodzica, zamyka się w sobie. Nie mówi o tym, odcina się od pewnych uczuć. Myślę, że każdy z nas chociaż raz w życiu słyszał słowo bądź grzeczny. Bycie grzecznym to dostosowanie się. To tak naprawdę wzięcie pod uwagę tego, że ktoś inny i kogoś innego uczucia są ważniejsze niż moje. To można powiedzieć rezygnacja z siebie, ale także uczenie się tego, aby tracić łączność z naszym wewnętrznym kompasem, jakim są nasze uczucia i nasze potrzeby. My dorośli często uważamy, że jeżeli będziemy karać nasze dzieci, to uzyskamy szybki efekt. Natomiast sytuacja jest trochę odwrotna. Po pierwsze, kiedy rozmawiam z rodzicami, którzy stosują różne kary, oni mają ogromne poczucie winy potem, że to robią. A po drugie, bardzo często ten efekt jest tylko krótkotrwały. Dzieci tak naprawdę bardzo często potrzebują tego, żeby je wysłuchać. Natomiast karanie wprowadza to, że wprowadza ból w dziecko, który trwa nawet wiele, wiele lat później. Kiedy miałam 14 lat, postanowiłam przeczytać pewną książkę psychologiczną i w tej książce napisano, że to, czego naprawdę potrzebują ludzie, to być uważnie wysłuchani. Zeszłam na podwórko i tam akurat jeden z tych przystojnych studentów zdawał egzamin z filozofii, znaczy przygotowywał się do niego. Tak więc postanowiłam go wysłuchać. Tak jak napisano w tej książce. Słuchałam go z uważnością. Nie rozumiałam nic. Po pół godzinie powiedział mi, że jestem najinteligentniejszą osobą na tym placu. Wtedy już wiedziałam, że słuchanie się opłaca. I wiedziałam także, że chcę już zostać psychologiem. Badania prowadzone przez BBC pokazują, że dwie istotne cechy wpływają na naszą atrakcyjność wzajemną. I nie jest to wcale atrakcyjność fizyczna. Po pierwsze, to właśnie uważne słuchanie, a po drugie, to docenianie mojego rozmówcy. Na przykład, o, ciekawe, powiedz mi więcej. I o ile można powiedzieć, że utrzymywanie uwagi na speedrandce jest proste, no bo speedrandka trwa krótko, o tyle będąc w związkach bardzo często przerywamy sobie już po 5 sekundach, mówiąc swoje uwagi, swoje rady, sugestie.
Kiedy tak naprawdę to, czego my potrzebujemy w bliskiej relacji, to kontakt emocjonalny. Jeżeli nawzajem się słuchamy, to przenosimy naszą relację na o wiele głębszy poziom. Dodatkowo badania pokazują, że jednym z ważnych powodów rozstań jest unikanie konfliktów. Co to znaczy? To znaczy, że ja nie mogę przy moim partnerze być do końca sobą, że ja nie mogę wyrażać siebie i tak naprawdę zaczynamy żyć w dwóch różnych światach. Sama doświadczyłam tego, ponieważ kiedyś, aby uniknąć złości partnera i konfliktów, nie mówiłam mu wszystkiego. Tak naprawdę każdy rachunek zaniżałam o 50%. On uważał, że jestem bardzo gospodarną osobą, że mam oko do znajdowania okazji. Wydawałoby się to wszystko bardzo miłe i przyjemne, ale tak nie było. Dlatego, że wewnątrz mnie ciągle trwał dialog. Miałam poczucie winy, poczucie, że tak naprawdę powinno być to inaczej, że chcę być naprawdę autentyczna. Był też głos, który mówił, chcę spokoju, ja nie chcę się rozstawać z tym mężczyzną. Wszystko to współistniało we mnie, a ja o tym otwarcie nie mówiłam. Były tego dwie poważne konsekwencje. Jedna z nich to uczyłam się, aby w ten sposób unikać różnych konfliktów i trudności, nie mówiąc wszystkiego. A druga to, że pomiędzy mną a partnerem nie ma konfliktów, nie znaczy właśnie, że nie przeżywam ich w środku w sobie. Dziś uważam, że kluczowa w związku jest otwartość. A więc można porównać to do takiego stołu, gdzie przynosimy wszystko. I to, co uwielbiamy, i to, co jest jeszcze nieznane, czego się boimy, co jest trudne, nie wiemy. I dajemy to wszystko i chcielibyśmy, aby nasz partner tego wszystkiego spróbował, aby nas zaakceptował takimi, jakimi jesteśmy. To nie zawsze jest łatwe, jeżeli nasz partner nie ma też kontaktu ze sobą i z tymi wygnanymi różnymi uczuciami. Kiedy pewne rzeczy może odebrać przeciwko sobie, kiedy my tak naprawdę chcemy opowiedzieć o sobie samych. A co jeśli nie? A co jeśli mój partner na przykład nie będzie miał czasu na tą ucztę? Jeśli będzie zajęty czymś innym?
Wielu z nas oczekuje, że to właśnie ta osoba z zewnątrz przemieni moje życie na zawsze. I oczywiście w pewien sposób może tak się stać. Ale czasami oczekujemy, że ta osoba z zewnątrz przyniesie do naszego życia miłość, poczucie bezpieczeństwa, troskę. To wszystko, czego kiedyś pragnęły nasze dzieci, te, które musiały być grzeczne, kiedy tak naprawdę potrzebowały bliskości. Kiedy odkrywamy i zaczynamy rozumieć, że sami możemy zmieniać nasze doświadczenia z przeszłości, leczyć nasze zranienia i na nowo uzyskiwać łączność ze sobą, zmienia się nasze życie i zmieniają się nasze również relacje z innymi. Proszę o pomoc, nawet jeśli się boisz. To, że się boisz, jest jak najbardziej normalne. Pamiętaj, że twoje wyobrażenia mogą być inne niż rzeczywistość. A jeśli nie spodoba ci się ta forma pomocy, możesz poszukać innej, możesz znaleźć innego terapeutę. Jest nas wielu. W każdej sytuacji możesz się rozwijać. Czasami rozwój to zmiana perspektywy. Słuchaj uważnie innych. Uczestnicz w tej uczcie, którą inni ci dają. Przede wszystkim wsłuchaj się w siebie. Wsłuchaj się też w te swoje głosy wygnane, których nie chcesz słyszeć. Tam też, one też chcą czegoś dla ciebie dobrego. Może nie zawsze w dobry sposób, ale tak. I pamiętaj, że to na siebie od zawsze czekasz. Dziękuję.